Jezu, ufam Tobie. Kościół Świętego Józefa, Hamburg-Wandsbek. Kościół, nowy kościół bez ławek dla wyszczepionych w kagańcach, z nowym reżimem sanitarnym, który został wprowadzony do kościoła tego osiemnastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego roku, kiedy Izrael, nad Izrael, Izrael, samoloty Izraela latały nad obozem koncentracyjnym Dachau i były w środku. Przejmowali Żydzi K C Dachau, gdzie nie ma prawdy, gdzie nie święty Józef wyzwolił Dachau. Tak jak mówią, opowiadają o cudzie. Tego dnia Amerykanie z premedytacją zamordowali pięćset sześćdziesięciu Niemców wyciągniętych ze szpitala. Już wtedy przygotowywali księdza w roli polskiego kapłana do Kalisza, gdzie zawsze spotykali się kapłani, którzy byli uratowani z K C Dachau. Urodził się taki człowiek, urodził się taki chłopiec dwudziestego stycznia w sześćdziesiątym szóstym roku w Izraelu. Tego dnia w Ostrowie Wielkopolskim urodził się ksiądz Michał Woźnicki. Tego samego dnia w Bremen urodził się burmistrz Hamburga Piotr Tschentscher. Każdy był przygotowany do swojego działania. W Gdańsku dziewiątego sierpnia w osiemdziesiątym trzecim roku policja zamordowała muzyka Jacka Stefańskiego. Powstał zespół Bez Jacka. W tym czasie w Ameryce Żyd z Izraela, urodzony tego samego dnia co ksiądz Michał Woźnicki, był szkolony na kapłana polskiego. Jako kapłan do seminarium duchownego w Kaliszu. Piotr Tschentscher był przygotowywany na burmistrza Hamburga, uwikłany w aferę Cum-Ex razem z Scholzem, Ole von Beust, Angelę, która Była wezwana trzeciego maja tysiąc dziewięćset piętnastym roku, dwa tysiące piętnastym roku do Dachau. Była to rocznica, kiedy w ratuszu w Hamburgu bez przelewu krwi Anglikom oddano miasto, miasto przedmurze chrześcijaństwa. Tego samego dnia w Anglicy bez przelewu krwi zrzucili w Neustadt bomby na statki z więźniami. Zginęło osiem tysięcy ludzi bez przelewu krwi. Bez przelewu krwi to się dzieje również w ratuszu. Miała być dziewięćset, sześćset sześćdziesiąta szósta rocznica uczty świętego Macieja, na której uczestniczył Putin w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku, stwarzając cyrk, wychodząc manifestacyjne, jak był prezydent Litwy. Wszystko jest dobrze zorganizowane przez władców świata. Kończą swój program. Bo nadchodzi Jezus. Kościół tylko dla wyszczepionych, w kagańcach. Kapłani muszą być trzy razy zaszczepieni. Przypomina to czasy, kiedy działał podobnie szkolony jak Putin Henryk Himmler. Urodził się siódmego października tysiąc dziewięćset roku w Monachium, gdy była beatyfikacja Kreszencji Hess. Była to również rocznica bitwy pod Lepanto, zwycięstwa Matki Bożej Różańcowej, jak również rocznica śmierci Żółkiewskiego, pradziadka króla Jana trzeciego Sobieskiego, który został koronowany w Mont na Wawelu drugiego lutego tysiąc sześćset siedemdziesiątego szóstego roku, a wraz z nim jego córka, regentka Bawarii w łonie matki. Urodziła się również na Wawelu czwartego marca tysiąc sześćset siedemdziesiątego szóstego roku. W rocznicę koronacji Ottona pierwszego, który był koronowany razem z żoną drugiego lutego dziewięćset sześćdziesiątego drugiego roku w Rzymie. Wspomagał świętą Olgę. Byli przodkami króla Polski Bolesława Śmiałego.
którego historia nie jest do końca wyjaśniona. Był to praprawnuk, syn praprawnuka Ottona pierwszego, Kazimierza Odnowiciela. Był to prawnuk, prapra, prawnuk, praprawnuk świętej Olgi, który wspomagał Otton pierwszy. Żyli w czasach, kiedy zmarł tu w Hamburgu święty papież na wygnaniu Benedykt piąty czwartego lipca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego piątego roku. Pamiętali o tym mieszkańcy Gdańska. Na jego, na klasztorze, gdzie zmarł, wybudowali olbrzymią katedrę zburzoną przez masonerię w tysiąc osiemset szóstym roku. Przy katedrze wybudowano budynek Die Zeit, teraz Helmut Schmidt Haus. Helmut Schmidt był jednym z organizatorów nowego porządku świata, urodzony w Hamburgu. Był przyjacielem Bruno Steckerbachera, szefa policji w Hamburgu, urodzonego siódmego lutego tysiąc dziewięćset drugiego roku. Tego samego dnia w Polsce urodził się kapłan Jałbrzynowski, bratanek arcybiskupa, urodzony w dniu jego urodzin siódmego lutego w tysiąc dziewięćset drugim roku, a jego wuj urodził się siódmego lutego w tysiąc osiemset siedemdziesiątym szóstym roku, więc był miesiąc starszy od Piusa dwunastego, urodzonego drugiego marca tysiąc osiemset siedemdziesiąty szósty rok w Rzymie, w tym samym miejscu, gdzie drugiego marca tysiąc dziewięćset piętnastego roku urodził się święty papież Benedykt piąty. Urodził się tego dnia również, to była rocznica urodzin papieża Leona trzynastego, a ostatni papież Pius dwunasty urodził się w sześćdziesiątą szóstą rocznicę jego urodzin. drugiego maja w tysiąc dziewięćset siedemnastym roku ukazała się Matka Boska w Moskwie, Komonskoje.
Był to obraz, którego schowano tam w tysiąc osiemset dwunastym roku. Był to obraz przypominający Matkę Boską Smoleńską. Obraz, który był przekazany Włodzimierzowi Świętemu, który był ojcem polskiej królowej, żony Kazimierza Odnowiciela, czyli był dziadkiem króla polskiego Bolesława Chrobrego, nie Bolesława Śmiałego. Tysiąclecie świętego Włodzimierza obchodził w dwa tysiące osiemnastym roku Putin w Moskwie. Ale to była przecież tysięczna rocznica zwycięstwa księcia Bolesława Chrobrego. czternastego sierpnia w tysiąc osiemnastym roku zwyciężył Kijów. Był w Kijowie. Jego prawnuczka, córka Racibora, od którego jest nazwa Racibórz, Ratzeburg, zmarła w Ratzeburgu. Jest tam pochowana w tej samej katedrze utworzonej przez Henryka Lwa, przodka polskiej królowej Małgorzaty Brandenburskiej, która urodziła się w Berlinie dwudziestego piątego sierpnia w tysiąc dwieście siedemdziesiątym roku w Berlinie założonym przez jej dziadka Ottona trzeciego. Jej babcią była Bożena Przemyślidka, która zmarła w tysiąc dwieście osiemdziesiątym roku albo w tysiąc dwieście dziewięćdziesiątym roku. Jest pochowana u Urszulanek we Wrocławiu, gdzie nocowałam z ósmego na dziewiątego marca dwa tysiące osiemnastego roku, pielgrzymując z grupą wrocławian do Oświęcimia dziesiątego marca dwa tysiące osiemnastego roku, w rocznicę śmierci mojego taty Berniana, Bernarda Jana Pawła, w rocznicę śmierci otrutej przez Żydów w Wenecji dziesiątego marca tysiąc siedemset trzydziestego roku Teresy Kunegundy Sobieskiej w Wittelsbach, regentki Bawarii, będącej na wygnaniu przez dziesięć lat.
trzynastego grudnia w tysiąc siedemset siódmym roku adoptowała w Wenecji syna króla Armenii z Konstantynopola. Tego dnia w kościele Franciszkanów w Krakowie objawił się Jezus Miłosierny. Kopia obrazu Jezusa Miłosiernego z najstarszego kościoła ku czci Bożego Miłosierdzia Smoleńsk, Bożego Miłosierdzia Felicjanek, przy którym urodziła się dwudziestego szóstego marca tysiąc osiemset osiemdziesiątego czwartego roku Żydówka Emilia Kaczorowska, matka Żyda urodzonego w domu Bałamuta osiemnastego maja tysiąc dziewięćset dwudziestego roku, gdy w Rzymie kamień węgielny pod kościół Serca Chrystusa Króla poświęcił Leon Deon, siedemdziesięciosiedmioletni założyciel Sercanów.